Otwieram siódmą sesję Rady Miasta Olsztyna. Pragnę przypomnieć, że zgodnie z artykułem 20 ustęp 1b znowelizowanej ustawy o samorządzie gminnym obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej. Jednocześnie proszę, aby w wypowiedziach Państwa radnych, cytując jakiekolwiek dokumenty i materiały otrzymane przez Państwa, nie ujawniać danych osobowych. Szanowni Państwo, w związku z wnioskami mieszkańców o umożliwienie zabrania głosu na sesji uprzejmie wyjaśniam i zgodnie z zapisami Statutu Miasta Olsztyna prawo zabrania głosu przysługuje prezydentowi, jego zastępcy, sekretarzowi miasta oraz skarbnikowi miasta oraz wyznaczonym pracownikom urzędu. Paragraf 8 i 8, 8.1 i 8.2. Jednocześnie przypominam, że publiczność obserwująca przebieg sesji zajmuje wyznaczone miejsce siedzące, a osoby znajdujące się w miejscu, w którym przebiega sesja Rady, obowiązane są do zachowania należytej powagi. W razie zakłócenia sesji przewodniczący wzywa osobę zakłócającą przebieg sesji do opuszczenia sali. Paragraf 11. Serdecznie witam zastępcę prezydenta Olsztyna, panią Sylwię Rembiszewską-Piątek, panią Justynę Sarnę-Pezowicz, zastępcę prezydenta Olsztyna pana Radosława Zawadzkiego, skarbnika miasta panią Annę Staśkiewicz, sekretarza miasta panią Joannę Lubomirską-Siemieńczuk, dyrektorów komórek organizacyjnych, przewodniczących Rad Osiedli, mieszkańców Olsztyna i wszystkich obserwujących sesję. Szanowni Państwo, zgodnie z ilością złożonych podpisów na liście obecności stwierdzam, że na sesji obecna jest ustawowo wymagana liczba radnych konieczna do prawomocnego podejmowania uchwał. Jednocześnie proszę o potwierdzenie swojej obecności w systemie elektronicznym poprzez włożenie karty do czytnika i wciśnięcie błękitnego przycisku z napisem obecność.
Przepraszam, kartę mi włożono. Sekundę.
Stwierdzam, że jest obecnych 24 radnych. Pragnę przypomnieć, że zgodnie z artykułem 16 ustęp 4, załącznik nr 4 do Statutu Rady Miasta Olsztyna, opuszczenie sali sesyjnej w trakcie jej trwania radni zobowiązani są zgłosić przewodniczącemu prowadzącemu obrady, zwracając jednocześnie kartę do logowania w systemie. Fakt opuszczenia posiedzenia odnotowany jest w protokole. Na sekretarzy wyznaczam pana radnego Przemysława Bałdygę i radnego Pawła Klonowskiego.
Informuję, iż porządek dzisiejszej sesji został przekazany Państwu radnym w terminie wskazanym w paragrafie 15 ust. 2 załącznika nr 4 do Statutu Miasta Olsztyna. Informuję również, iż wpłynął wniosek od przewodniczącego Komisji Inwestycji i Rozwoju pana Tomasza Głażewskiego o wprowadzenie do porządku obrad dzisiejszej sesji stanowiska Rady Miasta Olsztyna w sprawie przebiegu obwodnicy. Jest propozycja ujęcia w porządku obrad. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, chciałbym zaproponować ujęcie tego punktu naszego stanowiska w sprawie obwodnicy Olsztyna po punkcie, który jest tutaj w porządku obrad jako 10, czyli projekt uchwały Rady Miasta w sprawie ustanowienia obiektu ekologicznego Jezioro Zginiłe. Dziękuję bardzo.
Czyli punkt 11, tak? Dobrze, szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze złożyć wniosek do porządku? Proszę bardzo, pan radny Mirosław Warczak.
Dziękuję, panie przewodniczący. Wnioskuję o zdjęcie z porządku dzisiejszych obrad dwóch projektów uchwał, numer 94/24 i 95/24, czyli zamiar likwidacji Przedszkola Miejskiego nr 6 oraz Przedszkola Miejskiego nr 37. Wniosek swój argumentuję tym, co otrzymałem w odpowiedzi na interpelację, co jest też potwierdzeniem tego, co usłyszałem na Komisji Edukacji, której członkiem stałym jeszcze nie jestem, ale na ostatnim posiedzeniu oczywiście czułem obowiązek zadawania tam pytań. Chodzi o skonkretyzowane plany dotyczące tych obiektów. Nie może być tak, że podejmujemy decyzję o zamiarze likwidacji placówek.
Mikrofon, panie radny.
Ja mówię do mikrofonu. Przepraszam. Mam nadzieję, że to wszystko było słyszalne.
Dobrze, dziękuję bardzo. Wniosek został złożony.
Dziękuję.
Bardzo proszę, pan radny Jarosław Babarko.
Mikrofon wyłączyć. Panie Przewodniczący, mikrofon nie działa. Dobrze. Dzień dobry Państwu. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo.
Pan zacytował punkt 8, paragraf 8 w porządku, więc ja rozpocznę od paragrafu numer 15, zanim wyartykułuję wniosek.
Wniosek prosimy do porządku obrad.
Paragraf 15. Rada Miasta jest organem stanowiącym i kontrolnym w mieście, do którego należy rozstrzyganie we wszystkich sprawach publicznych mających na celu zaspokojenie zbiorowych potrzeb mieszkańców, jeżeli ustawy nie stanowią inaczej. Mój wniosek, panie przewodniczący, i proszę państwa radnych o potraktowanie tego wniosku tak, jak brzmi to w paragrafie numer 15. Proszę, witam mieszkańców miasta Olsztyna, naszych gości, którzy mają tu prawo tu przebywać, są naszymi gośćmi. Proszę Państwa i proszę, żeby Pan poddał wniosek pod głosowanie, aby dopuścić mieszkańców, przedstawicieli przedszkoli 37 i przedszkola numer 6 do głosu na dzisiejszej sesji Rady Miasta w tak ważnej sprawie publicznej. Bardzo Państwa proszę o przychylenie się i pozytywne rozpatrzenie naszego wniosku. Wypowiadam się w imieniu Klubu Radnych Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To nie jest wniosek do porządku obrad, także nie mogę to poddać pod głosowanie. Dobrze. Szanowni Państwo, czy jeszcze jakieś wnioski Państwo mają? Nie widzę. Pani Edyta Markowicz, bardzo proszę.
Ja ponawiam <clears throat> wniosek. Myślę, że każdy wniosek, panie przewodniczący, powinien być wysłuchany, a to my radni zdecydujemy, czy ma on być procedowany, czy nie, panie przewodniczący.
A nie pan.
To jest mój wniosek, żeby wniosek kolegi radnego przyjąć pod głosowanie. Dziękuję.
Ale nie mogę przyjąć wniosku o przyjęcie wniosku. Bardzo proszę o skonkretyzowanie wniosku do porządku obrad.
Wnioskuję o dopuszczenie do głosu mieszkańców miasta Olsztyna, w tym wypadku rodziców przedszkoli numer 6 i numer 37, w oparciu o statut, paragraf 15, z tego co dobrze dosłyszałam. A poza tym, panie przewodniczący, jeszcze w oparciu o paragraf 8, który pan cytuje, bo paragraf 8 mówi gości, w tym nie możemy mieszkańców nie uznawać jako gości. Oni mają prawo, a my mamy obowiązek ich dopuścić. Także jeszcze raz bardzo serdecznie witam gości i na tym polega mój wniosek. Dziękuję.
Ja również witam wszystkich gości i tak jak na początku sesji, oczywiście nie mogę tego przyjąć jako wniosek do porządku obrad. Nie możemy tego ująć jako punktu. Rozumiem, że to jest Państwa postulat, żeby dopuścić do głosu w dyskusji przy tym punkcie, tak?
Dobrze. Ale nie jest to wniosek do porządku obrad. To jest jak gdyby wniosek dyskusji. Dobrze, Szanowni Państwo, mam jeden wniosek do porządku obrad, tak naprawdę dwa. I w kolejności. Szanowni Państwo, wniosek Komisji Inwestycji o rozszerzenie punktu porządku obrad o projekt stanowiska Rady Miasta w sprawie przebiegu obwodnicy Olsztyna, który jest sugestia, żeby ująć to w punkcie 11 sesji. Kto z Państwa jest za takim wnioskiem o rozszerzenie porządku obrad, proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Wynik 23 głosy za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się, 1 obecny niegłosujący. Ten punkt będzie punktem 11. I teraz wniosek pana radnego Arczaka o zdjęcie z porządku obrad uchwał numer 94/24, 95/24 dotyczących likwidacji przedszkoli. Bardzo proszę, głosujemy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. 9 głosów za, przeciw 15, 0 wstrzymujących się, 0 osób niegłosujących. Wniosek nie uzyskał większości. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu.
Przepraszam, chciałbym zgłosić do protokołu, pomyliłem się. Chciałem głosować przeciw.
Dobrze. Zapiszemy w protokole.
Inaczej niż było. Inaczej niż było, odwrotnie niż zagłosowałem.
Dobrze, Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu drugiego. Informacja o stanie realizacji zadań oświatowych za rok 2023-2024 w przedszkolach i szkołach prowadzonych przez gminę Olsztyn. Informuje z materiałem zapoznała się Komisja Edukacji. W odpowiedzi na ewentualne pytania bardzo proszę Panią Kingę Wiśniewską, dyrektora Wydziału Edukacji. Bardzo proszę.
Dzień dobry.